Nasze z Warszawy do Istambułu o numerze 8124. No i możemy zmienić sobie jego udogodnienia, konfigurację jego udogodnień. No więc dobrze, zmieńmy jego na przykład restrykcję na Wi-Fi do 5, no i może cenę. Edycja powiodła się. No i może dodajmy sobie jakieś nowe udogodnienie, aby sprawdzić, czy to naprawdę chodzi. Restrykcja będzie 2, 30 zł za jakąś tam małą pizzę. No, używamy tutaj Mat Icon, czyli ikon angularowych, które robią nam właśnie takie HTML-owe ikonki. Dodajemy nowe udogodnienie. Udogodnienie się dodało. No więc dobrze, aby teraz przetestować, czy to działa. Spróbujmy zrobić sobie właśnie booking na właśnie takie poszczególne połączenie. Spróbujmy zrobić to szybko. Warszawa, Istanbul. Od pierwszego do ostatniego dnia. I mamy jeden taki lot, to właśnie ten, który nas interesuje. Niech pojedzie, poleci jedna osoba. Tak jest. No i widzimy, że możemy dodać nowe udogodnienie. Restrykcja się zgadza. Ustawiona została na 2, cena się zgadza, została ustawiona na 30. No więc możemy sobie zrobić taki właśnie booking i sprawdźmy, czy to się wszystko zapisało. Tak, zapisało się. Mamy Jana Włoszczyka, który jedzie z Warszawy do Istambułu. No i tak właśnie dodaliśmy całkowicie od nowa nowe połączenie, zmieniliśmy jego konfigurację udogodnień i wydaje się, że wszystko właśnie tutaj działa jak należy. Tyle z mojej strony. Aplikacja ogólnie została napisana w Javie 8, Spring Boot, został użyty Hibernate do ORM-a.
Do relacyjnej bazy danych został użyty PostgreSQL. Do frontu został użyty TypeScript, Angular i te tabelki to jest zasługa AG Grida. No i tak to jest. Mogę jeszcze pokazać w sumie niektóre walidacje. Przykładowo, jeżeli byśmy chcieli zrobić sobie jakieś na przykład nowe konto, no to jak tutaj wpiszemy jakieś niezbyt dobre właśnie rzeczy, no to wtedy dostaniemy takie właśnie komunikaty. No i będą one się pojawiać, dopóki nie naprawimy tych danych, prawda? Hasło niepoprawne, hasła nie są identyczne. Ogólnie jest w wielu miejscach walidacja różnych formularzy, jest to zauważalne w kodzie. Ja w sumie nie mam nic więcej do dodania. Robiłem tą aplikację około 3 miesiące, 3 miesiące ciężkiej pracy. No i w sumie wygląda na to, że wszystko działa i działa jak należy. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo. To była wersja demonstracyjna mojej pracy inżynierskiej, czyli aplikacji webowej do zarządzania lotniskami i również tworzenia rezerwacji. Dziękuję.